Dlaczego podjęłam decyzję o zarabianiu online już w tak młodym wieku? Zobaczyłam w tym naprawdę ogromny potencjał, nie tylko finansowy, ale też rozwojowy. Bo ja na studiach osobiście wiedziałam już, że ja chcę czegoś więcej niż teorii, że nie chcę marnować swojego czasu, więc potrzebuję doświadczenia w praktyce, umiejętności, no i kontaktów, które realnie przydadzą mi się w przyszłości. Nie chciałam czekać na idealny moment, bo ja wiem, że taka chwila może nie nadejść, dlatego zrozumiałam, że mogę sukcesywnie łączyć swoją naukę z rozwojem osobistym, z zarabianiem, no i też inwestując swój czas w coś, co realnie przynosi te efekty. Ale też praca online daje mi dużą elastyczność, bo ja mogę działać z każdego miejsca na świecie. Też dopasować swoją pracę do grafiku studiów i do swoich zajęć. No i dodatkowo uczę się jeszcze umiejętności, których nie nauczyłabym się w tradycyjnej pracy. Ja wiem, że jeszcze dużo przede mną, ale to mnie jeszcze bardziej motywuje, bo tak naprawdę każdy krok to jest inwestycja w moją przyszłość, a efekty, które aktualnie widzę, tylko bardziej mnie utwierdzają jeszcze w mojej decyzji.